Halo, halo, może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. Tym razem zajmiemy się opowiadaniem krótkiej historii za pomocą bardzo prostych, krótkich zdań. Żeby sobie pomóc wpaść na pomysł jakiejś historyjki, na opis jakiegoś zdarzenia, to warto sobie zadać pytania tak wewnętrznie, używając na przykład zaimków pytających, czyli wie, jak, wer, kto, wo, gdzie, warum, dlaczego, wohin, dokąd. Możemy sobie zadać takie proste pytania i to już powinno nam trochę pomóc w ułożeniu historii, co się tam wydarzyło, co się tam mogło dziać. Do opowiedzenia tej krótkiej historii użyjemy bardzo prostych zdań. Weźmy Thomasa. Thomas, mamy już osobę, czyli wer, kto. No i co ten Thomas może robić? Weźmy, że on rano wstaje o 7:30. Czyli mamy aufstehen, mamy Thomas, mamy też godzinę i możemy zwyczajne zdanie stworzyć. Thomas steht um 7:30 Uhr auf. Thomas steht um 7:30 Uhr auf. To jest nasze pierwsze zdanie. Zwykłe, proste zdanie, czasownik na drugim miejscu, a tu akurat rozdzielnie złożony, więc jego przedrostek trafia na koniec zdania. Thomas steht um 7:30 Uhr auf. No i co ten Thomas może robić? On może się szybko ubierać, bo jest na przykład spóźniony, czyli Thomas zieht sich schnell an. I tu mamy zwykłe zdanie, czasownik jest na drugim miejscu. Zwróćmy uwagę, że jest to czasownik rozdzielnie złożony, sich anziehen, czyli ubierać się, i to an jest na końcu zdania, czyli er zieht sich schnell an. On się szybko ubiera. Czasownik na drugim miejscu. Załóżmy, że jest faktycznie spóźniony, szybko się ubiera, więc nie je śniadania. I możemy zrobić bardzo proste zdanie, czyli er isst kein Frühstück. Tym kein zaprzeczamy oczywiście rzeczownik, czyli er isst kein Frühstück, czyli on nie je śniadania, czyli on je żadne śniadanie, dosłownie można powiedzieć. Er isst kein Frühstück. On nie je żadnego śniadania. Zróbmy kolejne bardzo proste zdanie. On jest spóźniony. Verspätet to spóźniony. Wystarczy dorzucić czasownik jest i on, więc mamy on jest spóźniony i będzie to wyglądało tak. Er ist verspätet. Er ist verspätet. Czasownik na drugim miejscu, odmieniony odpowiednio do osoby er, czyli er ist verspätet. On jest spóźniony. Powiedzmy, że lekcje zaczynają się o 8. Der Unterricht beginnt um 8 Uhr. Czyli lekcje zaczynają się o 8. Lekcja zaczyna się o 8. Der Unterricht beginnt um 8 Uhr. Czasownik na drugim miejscu. Na początku mamy podmiot, potem czasownik i reszta zdania. Der Unterricht beginnt um 8 Uhr. Skoro lekcje zaczynają się o 8, to on musi się pośpieszyć, czyli jedzie szybko na rowerze do szkoły. Mamy czasownik fahren, czyli jechać.
Mamy die Schule, szkołę i mamy das Fahrrad, czyli rower, więc powiemy er fährt schnell mit dem Fahrrad zur Schule. Er fährt schnell mit dem Fahrrad zur Schule. Czyli on jedzie szybko rowerem do szkoły. Tu oczywiście trzeba odmienić te rodzajniki, czasownik i ułożyć wszystko w odpowiedniej kolejności. Czyli er fährt schnell mit dem Fahrrad zur Schule. Er fährt schnell mit dem Fahrrad zur Schule. On jedzie szybko rowerem do szkoły. Zróbmy takie zdanie. On jest zaskoczony, bo szkoła jest zamknięta. Czyli er ist überrascht. To możemy zrobić takie pierwsze zdanie. Er ist überrascht, czyli on jest zaskoczony. I weźmy, połączmy to takim spójnikiem denn, czyli bo, ponieważ. I tu działa to jak kropka, więc tu żaden szyk się nie zmienia ani nic, tylko później lecimy z normalnym zdaniem, czyli er ist überrascht, denn die Schule ist geschlossen, czyli szkoła jest zamknięta. Prawie jak po polsku, czasownik na drugim miejscu. Denn die Schule ist geschlossen. Er ist überrascht, denn die Schule ist geschlossen. On jest zaskoczony, bo szkoła jest zamknięta. Czasownik na drugim miejscu. Bardzo ważny element w języku niemieckim, czasownik. On jest na drugim miejscu w zwykłym prostym zdaniu. I przejdźmy do ostatniego zdania naszej historyjki. Możemy powiedzieć kein Wunder, es ist doch Sonntag. Czyli kein Wunder to dosłownie żaden cud. W ten sposób możemy powiedzieć kein Wunder, czyli nic dziwnego, nie ma się co dziwić. Kein Wunder, es ist doch Sonntag, czyli jest przecież niedziela. Kein Wunder, es ist doch Sonntag. Czyli tutaj Thomas się śpieszył, śpieszył, śpieszył. No i niestety pocałował klamkę, dlatego że szkoła była zamknięta, a zamknięta była dlatego, że była niedziela. I taka oto krótka historyjka opowiedziana za pomocą bardzo prostych zdań i wystarczy pamiętać, żeby dobrać oczywiście odpowiednie słownictwo, którego potrzebujemy, poodmieniać, co trzeba odmienić, a najważniejsza rzecz, dać te wyrazy tam, gdzie one powinny się znajdować. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że czasownik ma być na drugim miejscu. Ja. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.